Rozpalanie ogniska mieczem? A co powiecie na kolorową wodę lub emotki na czacie? A to tylko kilka różnych funkcji z aż dwudziestu ośmiu różnic pomiędzy Minecraftem Java i Bedrockiem. Ten film naprawdę zajął mi dużo czasu, więc byłbym wdzięczny, jakbyście, no wiecie. A teraz lecimy. Na Bedrocku jak Creeper wybuchnie z nałożonym na niego wcześniej efektem, to nic się nie stanie. Jednak na Javie stanie się zupełnie coś innego, a mianowicie Creeper rozpyli ten efekt, tworząc jego małą chmurkę. Zapewne wiecie, że Fendermana nie da się strzelić strzałą, bo po prostu przed nią ucieknie. Ale co jak nie ma gdzie uciec? Na Javie zwyczajnie zacznie odbijać strzały, a na Bedrocku każdą wystrzeloną w niego strzałę ukradnie. Nic dziwnego, że jest czar. A co jakbyście chcieli przepchnąć skrzynkę tłokiem? Na Javie tego niestety nie zrobicie, ale na Bedrocku za to już tak, przez co możecie wepchnąć nawet skrzynię do shulkera, co daje całkiem fajny efekt. Jeżeli kolekcjonujecie głowy mobów, to powinniście wybrać Bedrocka, a to dlatego, że wszystkie moby wysadzone przez naładowanego creepera wypuszczą po jednej główce, a na Javie będzie to tylko jedna główka z jednego najbliższego moba. Totalnie bez sensu. Szkło na Bedrocku może robić za X-raya pod wodą, ale jak? Wystarczy dać szybę armor standowi na brzegu i odpowiednio go ustawić. Następnie wypić miksturę widzenia w ciemności. Działa to też na szlamach i blokach miodu. Jeżeli graliście kiedyś na Bedrocku i przeszliście na Javę lub odwrotnie, mogliście mieć problem z craftingiem łódki. A to dlatego, że różnił się on na obydwu wersjach tym, że na Bedrocku trzeba było dodać łopatę, a na Javie wystarczały same deski. A mówię o tym w czasie przeszłym, ponieważ ostatnio zostało to zmienione i teraz wystarczą same deski na obydwu wersjach. Kolejna dosyć niedawno zatarta różnica między dwiema wersjami dotyczyła owiec, bo na Bedrocku kolorowe owce nawet po ostrzyżeniu zachowywały kolor wełny, a na starszych wersjach Javy owca taka była nie do odróżnienia od białej. Niestety albo stety zostało to zmienione w jednej z aktualizacji do jeden kropka dwadzieścia jeden. Jak dobrze wiecie, rusztowania są dosyć przydatnym blokiem, jeżeli chodzi o budowanie, ale stawiając je w powietrzu okazuje się, że mają po dwie warstwy, na których można stanąć. Możliwe, że o tym nie wiedzieliście, jednak jeżeli gracie na Bedrocku, to tego lepiej nie testujcie, bo na tej wersji brakuje jednej warstwy i będziecie mieli wypadek przy pracy. Gracze Javy mogą cieszyć się szybkimi podróżami w Netherze ponad Bedrockiem albo wielkimi farmami zaraz po przejściu ponad Bedrock. Niestety na Bedrocku nie warto próbować przechodzić ponad tą granicę w Netherze, bo bez cheatów z niego już nie zejdziemy. A to dlatego, że limit budowania w Netherze to tylko sto dwadzieścia osiem bloków. Na Javie stojak na zbroję jest tak naprawdę tylko zwykłym stojakiem na zbroję, z którym za wiele bez komend nie można zrobić. Jednak na Bedrocku takowy stojak na samym survivalu można dowolnie dostosować poprzez dobór pozy, a nawet może trzymać dowolny przedmiot w ręce. Również z tej wersji pochodzą wszystkie filmy z walczącymi armor standami. Osobiście moja ulubiona funkcja na Javie to wbudowany atak obszarowy w każdy miecz, a to robi swoją robotę na farmach albo jak więcej mobów mnie próbuje atakować. Niestety na Bedrocku nie można cieszyć się tą funkcją, Kociołki na Javie poza ugaszeniem ognia w Netherze i farmy lawy nie mają większego zastosowania. Jednak na Bedrocku kociołki można wykorzystać do zrobienia farm nieskończonych mikstur, a nawet można moczyć w nim strzały, aby nadać im efekt. Oprócz tego wodę w kociołkach można kolorować barwnikami, a następnie użyć tego do pofarbowania skórzanej zbroi. Na Javie śnieg nie akceptuje grawitacji i jak tylko zniszczymy pod nim blok, to ten wyparuje. Jednak na wersji bedrockowej taki płat śniegu po prostu spadnie. Dodatkowo drzewa podczas opadów śniegu robią się białe, a na Javie pozostają tak samo zielone, jakie były wcześniej. A teraz bonusowa różnica. Na wersji konsolowej, a szczególnie na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, świat miał granicę osiemset sześćdziesiąt cztery bloki na osiemset sześćdziesiąt cztery, co mogło powodować, że nie zawsze pojawiał się portal do endu i skutkowało to brakiem możliwości przejścia gry. Najważniejszą funkcją dla każdego twórcy na pewno jest kamera filmowa, dzięki której można tworzyć gładkie i płynne ujęcia w grze, której sam często używam. Niestety jest ona dostępna tylko na Javie, więc robiąc nagrywki na Bedrocku trzeba mieć niezwykle płynne ruchy myszki. Najlepsza rzecz, jaka istnieje na Bedrocku, to możliwość formatowania tekstu gdziekolwiek, na tabliczkach, itemach, czacie czy nawet w książkach, a to dzięki temu oto znaku i dobraniu odpowiedniej cyfry lub litery, aby nadać kolor i styl. Lista kolorów i stylów wygląda w taki oto sposób. Oprócz tego na Bedrocku mamy możliwość dodawania specjalnych ikon przy użyciu dwóch dwukropków, a pomiędzy wpisaniu określonej ikonki. Cała lista możliwych ikon wyświetla się Wam teraz na ekranie. Niestety na Javie bez skomplikowanych komend nie da się pokolorować tekstu, a bedrockowe ikonki nie istnieją. Jednak jeśli bardzo chcecie, a nie wiecie jak napisać komendę, to polecam stronę Minecraft Tools, która Wam wygeneruje odpowiednią komendę do uzyskania kolorowego tekstu, a nawet książki. Na Javie w ustawieniach języka możemy znaleźć bardzo nietypowe języki, którymi wątpię, że ktokolwiek się posługuje. Na przykład piracka mowa, odwrócony angielski albo lolcat. A tutaj też jest właśnie mały ciekawy easter egg, bo jeżeli wpiszecie w craftingu Excited Z E, to automatycznie przełączy się Wam język na piracką mowę. Niestety Bedrock nie jest już taki śmieszny jak Java i ma tylko zwykłe języki. No szkoda. Jako gracze Javy na pewno używaliście kiedyś F trzy, czyli ogromnego panelu, na którym znajdziecie wszystkie szczegóły swojego świata i sprzętu. Jednak na Bedrocku przycisk F trzy nie istnieje, a można podejrzeć tylko i wyłącznie koordynaty, a od jakiegoś czasu również przegrane dni. Jest też możliwość podejrzenia szczegółów sprzętu, ale to już tylko w wersji preview. Na Bedrocku baner jest rzeczą często dekoracyjną i nie pełni żadnych przydatnych funkcji. Ale na Javie taki baner jest bardzo użyteczny, bo można użyć go jako pineski, niczym w Google Maps, a jeżeli go nazwiemy wcześniej w kowadle, to pokaże nazwę na mapie, dzięki czemu można odnaleźć swoją bazę albo strukturę pozostawioną na później bez zapisywania kordów gdzieś na kartkach albo na kompie. Każdego roku trzydziestego pierwszego października deweloperzy mają mini tradycję i każdy nieumarły mob może zespawnować się z dynią na głowie, przez którą nie będą palić się na słońcu. Jednak na chwilę obecną dotyczy to tylko graczy Javy, chociaż myślę, że może się to niedługo zmienić.
Na Javie to normalne, że w piecu można palić czym tylko się chce. Nawet możesz wrzucić dywan, wełnę i też da to żar. Jednak na Bedrocku niemożliwe jest przepalenie ani dywanem, ani wełną. Chociaż swojego czasu na Bedrocku dało się przepalać używając samorodków z złota, co już nie jest dłużej możliwe. Każdy wie, że używając miecza zaklętego na Fire Aspect można podpalać moby i mieć gotowe ciepłe mięsko. Ale na Bedrocku przy jego użyciu dodatkowo można odpalić też ognisko i T N T. Ciast osobiście za często nie używam, bo zawsze zapominam o ich istnieniu, ale jak już miałbym je tworzyć w hurtowych ilościach, to zrobiłbym to na Bedrocku. A to dlatego, że tutaj mogę je postakować po sześćdziesiąt cztery sztuki, czego na Javie zrobić nie mogę. W sumie to wychodzi na to, że ciasta na Javie będą miały lepszą jakość, bo się ze sobą nie posklejają. Speed bridging, czy jakkolwiek to się nazywa, wymaga niezwykłych umiejętności gracza na Javie. Plus kucanie musi być pod innym przyciskiem niż Shift. A na Bedrocku to nawet nie trzeba być pro. Wystarczy spojrzeć się przed siebie, przytrzymać prawy przycisk myszy i iść, a bloki automatycznie będą się przed nami stawiały. Osobiście jednak nie mam zbyt wielkiego zaufania do tej funkcji, w szczególności w Netherze. Na Javie niemożliwe jest zalanie wodą większości bloków, dzięki czemu będąc pod wodą można żyć używając samych drzwi. I w sumie to nie ma więcej zalet, a na Bedrocku co prawda drzwi pod wodą nas nie uratują, ale za to można mieć tajny dostęp do wody w bazie. Wspominałem już o ataku obszarowym dostępnym tylko na Javie, ale nie dodałem, że na Javie, aby zadać mocniejsze uderzenie wraz z atakiem obszarowym, trzeba chwilę odczekać po trafieniu. Natomiast na Bedrocku nie ma czegoś takiego jak uderzenia słabsze i mocniejsze, bo są tylko same mocne, więc wystarczy spamić mieczem, aby szybko rozwalić przeciwnika. Na Javie dużym ułatwieniem są dynamiczne światła, które są dostępne zaraz po pobraniu Optifine'a, dzięki którym można wrzucić pochodnie do drugiej ręki i oświetlać sobie przy jej użyciu drogę, a nawet ją wyrzucić. A na Bedrocku nie dość, że pochodnia bez płatnego dodatku w ręce nie daje światła, to jeszcze nie można wrzucić jej do drugiej ręki, podobnie jak w większości przedmiotów. Walka z tarczą na Javie jest dużo przyjemniejsza, przynajmniej dla mnie, bo aby się zasłonić tarczą, wystarczy przytrzymać prawy przycisk myszy i nie ma z tym najmniejszego problemu. A na Bedrocku, aby się zasłonić, trzeba kucnąć, co jak dla mnie jest strasznie niewygodne, trzymać cały czas shifta i atakować. Chociaż jest to zrozumiałe, bo jak niby gracze mobilni mają kliknąć prawy przycisk myszy. I to byłyby wszystkie różnice w tym odcinku, a jak film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, żebym wiedział, że takie filmy was interesują. I napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Java czy Bedrock, a może jeszcze starsze konsole. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie na kanale.